Mazury.
You're looking at a music aquarium. I'm a celebrarian. I spread love.
Cześć wszystkim. Nasz drugi odcinek, wydanie mazurkowe
Z Wygwizdowa.
z Wypiździawki jeziornej. Jesteśmy teraz właśnie na majówce u Matysów. Jest super, są fantastyczni ludzie, mamy dużo zajęć i frekwencję na poziomie festiwalowym.
No <laughs> i?
I chodzimy po, poubierani na dress codach jak kolorowe ptaki. E, Natu dużo pije alkoholu.
Nieprawda. Wcale nie. On, on tak mówi, bo jego tam nie ma, słuchajcie. Siedzi i gra.
Nieprawda, nie gram. A jest tutaj automat, na którym grałem, jest super. Słuchajcie, dziękujemy Wam za fajne recenzje i fajny odbiór naszego odcinka premierowego. Chyba się spodobało. To widzieliśmy, że mieliśmy same takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, ileś tam było na YouTubie.
piętnaście.
A, w, a tych nie było ani jednego, więc chyba się spodobało.
<laughs>
Także y, dzisiaj drugi odcinek i mamy taki temat, który y, chodzi za nami od dłuższego czasu. On też wzbudza troszkę kontrowersji, mianowicie e, kizomba versus bachata. Czy jedno z drugim się dobrze komponuje, jak chlebek z masłem, czy raczej jak chleb z nieświeżym pasztetem?
No, ja bym powiedziała, że e, kizomba z bachatą to jak z nieświeżym pasztetem się komponuje. <laughs> I to zdecydowanie.
Trochę tak.
Ale już, słuchajcie, na przykład urban kiz i bachata, o, o, o.
Daje radę. Daje radę.
No to powiem Wam, że y, polecam, polecam łączyć jak najbardziej. Nie tylko figurki, ale też styling. Bardzo często laseczki się pytają, ej, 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 a jakbym tutaj dodała y, łapki z bachaty, to co wtedy? A mówię, to wtedy zajebiście.
A czy panowie mogą coś z yy, bachateros tutaj do Urbana pododawać? Pewnie, że tak. Przede wszystkim wszelkie elementy slow motion, które robicie na początku, to się wam bardzo przydaje. Starajcie się tylko nie trzymać tak partnerki mocno i tak ciasno bardzo jak w bachacie. Tylko raczej dajcie jej więcej swobody. Natomiast co do kizomby, ja uważam, że to się w ogóle nie przydaje. W sensie, jeżeli ktoś jest bardzo mocno już z, z, zbaczatowany, <laughs> to w kizombie będzie miał trudniej.
Mhm.
Tak po prostu.
No, chyba że ktoś tańczy, słuchajcie, Dominikanę.
Będzie miał dużo trudniej.
No nie? I a propos tej Dominikany, na przykład sięga po merengę.
Exactly. To jest właśnie to.
O,
I wtedy na przykład jeszcze będzie lepszym sembero, czyli, czyli na przykład semba mu fantastycznie wtedy siądzie, więc jak najbardziej.
tak. Oj, tak.
Takie kombinacje są fajne. Natomiast najgorsze połączenie naszym zdaniem to jest z sensual impro pójść do kizomby takiej właśnie klasycznej i wtedy wszelka tutaj ta gumowatość jest po prostu ciężkawa.
Tak. Widzę.
No, także generalnie my zachęcamy, żeby tańczyć wszystko, ale jeżeli ja osobiście uważam, z tym się Natu nie zgadza, to będzie zaraz, Że jeżeli chcesz być w czymś dobry, to lepiej się skupić na jednej technice.
Jeśli masz mały talent, no nie? <laughs> Ale jeśli jesteś wybitnie uzdolniony, to <laughs> to tańcz, to tańcz.
I tu się nie zgadzamy. Ja uważam, że kizombę, jeżeli chcecie dobrze tańczyć, to tańczcie samą kizombę, ewentualnie techniki pokrewne, czyli tarraxinha, semba, też urban kiz oczywiście możecie do tego dokładać.
Słuchajcie, im więcej, tym lepiej. <laughs> Tańczcie, tańczcie.
Natomiast do tego jeszcze bachata, o, zuka możecie też oczywiście popróbować, bo to się też fajnie przydaje w, w urban kiz. Tango! Tango, jeżeli tańczycie tango, słuchajcie, no to propsy, bardzo, bardzo polecamy, jeżeli chodzi o łączenie tanga z urbanem, jak najbardziej. Tak. Ale chcecie się oddać dobrze jednej technice, no to się wtedy skupcie na... Bądźcie mono!
Jak już będziecie po czterdziestce, jak już będziecie po czterdziestce, no nie, to bądźcie młodo.
Bądźcie mono!
<laughs> A do tego do czasu tańczcie wszystko! Życie jest zbyt krótkie, aby tańczyć tylko kizombę.
Masakracja. Jezus, nie zniesę. Jeszcze mam to z nią być do jutra. Ale jest super, naprawdę słuchajcie, bardzo się cieszymy, że jesteśmy na Mazurach. Pierwszy mój raz w życiu.
Słuchajcie, ja pochodzę z Mazur, a on tu nigdy nie był.
W życiu nie byłem nigdy w życiu, nie, nie, nie piłem mazurskiego jeziora. No, także słuchajcie, dziękujemy i zachęcam jeszcze raz, żebyście nam zadawali jakieś pytanka konkretnie, o co chcielibyście zapytać. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na temat okoliczności <laughs> przyrody, jak Mazury na przykład.
Mazur.
No dzisiaj nie ma słońca niestety. Chciałem tutaj zamoczyć, chciałem zamoczyć tutaj duży palec u stopy.
Znaczy jest, ale za chmurami. Obalamy mit, że bywa tak, że słońca nie ma. Oto już słońce jest.
Są przebłyski, takie fajne.
Gdyby, gdyby słońca nie było, to ziemi, ziemi by nie było.
Jak się to, jak się zwie to jezioro tutaj?
<laughs>
Co to jest? Jezioro Bęsia? W Bęsiej czy nie?
No, wydaje mi się, że tak.
No.
W sumie dobre pytanie. Jak się nazywa?
Także słuchajcie, lecimy na Tarraxinhę, na zajęcia i widzimy się w Krakowie niebawem. Aha, i oczywiście zachęcamy na Loftozako, to jest wyjazd za dwa tygodnie, więc yy, dziewczyn nam brakuje. Ladies, hello, ja tam też będę.
Mm. Mm.
Dobra, już nie mamy czasu.
Bęskie.
Jezioro Bęskie.
Jezioro Bęskie.
Jesteśmy nad Jeziorem Bęskim. Chciałem zamoczyć tu duży palec u stopy, ale jest za zimno.
Ale się, ale wy nie.
Buziaczki. Dziękujemy i do następnego razu. Pa!